Znajdujemy się w okolicach Pińska, dokładnie 22 km na północ. Jeżeli pojedziemy, trafimy do miejscowości Łohiszyn. Łohiszyn, który przez lata związany z rodziną Radziwiłłów, <laughs> nie dziwi nas to, bo to nazwisko się ciągle powtarza, potem Druckich, Lubeckich. Co istotne, w roku 1634 Albrecht Radziwiłł zbudował tutaj kościół katolicki, który funkcjonował przez wiele lat. Niestety po powstaniu styczniowym w ramach represji kościół został zabrany katolikom, przekazany prawosławnym. Co jest istotne, w środku znajduje się obraz Matki Boskiej Łohiszyńskiej, który odbierał cześć i kult od miejscowych wiernych, nie tylko, bo z okolic Pińska, okolic szerzej całego Polesia. Kościół katolicki w Łohiszynie został zniszczony pod koniec XIX wieku. Cerkiew przetrwała, tam był przechowywany obraz Matki Boskiej, natomiast kościół został rozebrany. Po ukazie tolerancyjnym roku 1905 katolicy łohiszyńscy wystąpili do cara z pismem, z prośbą o możliwość budowy świątyni. Rzeczywiście dostali taką zgodę. W latach 1907-1909 wznieśli nowy kościół w stylu neogotyckim. Wówczas, kiedy Polska odzyskała niepodległość, Łohiszyn znalazł się w granicach Rzeczpospolitej. Katolicy upomnieli się o obraz Matki Boskiej Łohiszyńskiej. Nawet poszli z tą sprawą do sądu. Sąd nakazał prawosławnym zwrot tego cudownego wizerunku, natomiast prawosławni nie zamierzali wykonać tegoż wyroku sądu. Co wówczas zrobili katolicy łohiszyńscy? Wkradli się do cerkwi i po prostu wykradli ten obraz, który w roku 1938 został ponownie konsekrowany i wprowadzony do świątyni przez biskupa ordynariusza diecezji pińskiej Kazimierza Bukrabę. W okresie międzywojennym w Łohiszynie między innymi duszpasterzem był taki bardzo znany kaznodzieja, duszpasterz ksiądz Jan Zieja, legendarna postać także dla tamtych ziem. W okresie powojennym świątynia na szczęście nie była zamknięta. Księża dojeżdżali z pobliskiego Pińska. Po roku 1956, kiedy wrócił z łagrów, ksiądz Stanisław Ryszko zamieszkał na stałe w Łohiszynie, został długoletnim, jak się okazało, potem proboszczem w tejże miejscowości. Ksiądz Stanisław Ryszko to taka postać też niezwykła, ponieważ on miał taką umiejętność zapisywania tego, co się dzieje wokół. A zatem jest autorem kroniki parafii Łohiszyn. Spisał swoje dzieje, spisał lata przedwojenne, czas nauki w seminarium duchownym w Pińsku. I dzięki temu bardzo dużo wiemy o tej miejscowości, o miejscowej ludności, o tym, jak tutaj wyglądało życie. Ponieważ przed wojną zdecydowanie dominowali katolicy i Polacy. No, po wojnie w wyniku ekspatriacji, deportacji, różnych zdarzeń ta liczba ludności się zmniejszyła, ale do dzisiaj Polesie nie ma zbyt wielu takich miejscowości, gdzie większość mieszkańców danej miejscowości, w tej chwili w Łohiszynie to jest około 2,5 tysiąca ludzi, są to katolicy, z czego według oficjalnych danych aż 30% to Polacy. Stąd ukuło się takie powiedzenie sformułowane przez miejscową ludność, że Łohiszyn to taka mała Warszawa. Oczywiście z dużą przesadą, ale Polacy rzeczywiście odgrywają tam ważną rolę. Związek Polaków na Białorusi, póki mógł normalnie funkcjonować, wszyscy się gromadzą wokół świątyni. Po śmierci księdza Stanisława Ryszko w roku 1984 przez kilka lat dojeżdżał proboszcz z Pińska, ksiądz Kazimierz Świątek, późniejszy arcybiskup i kardynał. Już w czasach wolnej Białorusi po 1991 roku przez wiele, wiele lat działalność prowadzili tam księża orioniści. W roku 2012 został zbudowany Dom Miłosierdzia, znajdujący się przy kościele. To jest taki dom opieki nad osobami starszymi. Gdybyśmy pojechali w drugą stronę Pińska, na południe, trafimy do miejscowości Janów Poleski. Janów Poleski znany przede wszystkim z miejsca męczeńskiej śmierci świętego Andrzeja Boboli, upamiętnia go specjalnie ku temu poświęcony krzyż. Janów Poleski znany jest również z tego, że został tam ochrzczony Napoleon Orda, XIX-wieczny grafik, malarz, także kompozytor, człowiek, który urodził się w miejscowości Worocewicze, tuż obok Janowa Poleskiego. Natomiast to dzięki Napoleonowi Ordzie mamy wizerunki różnych zabytków, zamków, pałaców, kościołów, które przetrwały do dzisiaj. Wiele z tych obiektów już nie ma. Natomiast Napoleon Orda już pod koniec swojego życia, mając 60 parę lat, potem po 70, jeździł po dawnych kresach Rzeczpospolitej i rysował, rysował, rysował. Dzięki temu wybitnemu, utalentowanemu grafikowi wiele tych wizerunków przetrwało. Co ciekawe, w Janowie Poleskim stoi pomnik ku czci Napoleona Ordy.